A fighter like you must have a few farmers interested. Have you never wanted a family of your own? You do not have anyone in mind?
I fight too much. Well, maybe a Magi warrior could change that.
Oh.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. To, co widzicie teraz, to gameplay z Assassin's Creed Origins w 4K. Oczywiście to ja gram, żeby nie było. Grałem w sumie jakieś... Znaczy grałem w sumie godzinę, ale nagrałem gameplayu jakieś 40 minut, bo tyle można było. Teraz pokazujemy wam taki fragment otwartego świata, który był udostępniony na prezentacji. Na końcu jeszcze był tryb areny, który też pokażemy. Ja tam walczyłem akurat pominąłem cały system walki z jakimiś hordami przeciwników i walczyłem z bossem, to tam może też więcej systemu walki będzie można zobaczyć. Ale na razie powiedzmy po prostu o tej standardowej strukturze. Ja się zastanawiam, UV, ty jako weteran serii, co ciebie ciekawi najbardziej w tym, jakie ja miałem wrażenia, jak grałem w Asasyna tego nowego.
Znaczy no generalnie myślę, że możemy zacząć od eksploracji, bo jednak ten świat zostało powiedziane, że ma być tak duży jak Black Flag, co jest, szczerze nie do końca w to wierzę, bo jednak ten świat był ogromny, a ten ogrom wynikał głównie z tego, że przemierzaliśmy go statkiem, czyli poruszaliśmy się znacznie szybciej niż pieszo.
Mhm. Mhm.
Więc przede wszystkim może opowiedz co nieco o świecie.
No na pewno jeden fakt, o który wypytywałem, zresztą na twoją wielką prośbę, i dowiedziałem się tego, że świat ma być jednym wielkim fragmentem, czyli nie ma być tak jak na przykład w Wiedźminie, że jest parę hubów, tylko jest jeden duży świat, w którym nie ma być żadnych loadingów. Mam nadzieję, że to, co powiedział mi pan z Ubisoftu, faktycznie jest prawdą, a nie, nie wiem, jakimś nieporozumieniem albo niezrozumieniem czy czymś takim. Ale taka jest informacja na ten moment. W sumie nie jest to jakieś specjalnie zaskakujące, jakby się nad tym zastanowić. No to nie jest tak, że to jest, wydaje się niemożliwe, żeby to zrobili.
No, nie, to nawet nie o to chodzi, tylko do tej pory gry, które oferowały coś więcej niż tylko samo miasto, bo to jest pierwsza gra na silniku Anvil Next 2.0, która zawiera coś więcej niż samo miasto, czyli zawiera powiedzmy obszary jeszcze pozamiejskie.
Mm.
Do tej pory, jeżeli były gry z serii Assassin's Creed robione w ten sposób, to zawsze
Mhm.
This was not their leader.
przenosiliśmy się do kolejnych lokacji po loadingach i to jest, myślę, dość ważna informacja z punktu widzenia fanów, bo daje im pewne wyobrażenie, z jak dużym światem mamy do czynienia i czy faktycznie jest on podzielony na jakieś mniejsze huby.
The son of Ra, the real leader. This was not their leader. The son of Ra, the real leader, has been giving orders to prisoners. He's being held by soldiers at a nearby caravanserai.
Ten problem dotyczył też Black Flaga, bo wpływając do dużych miast, też tak naprawdę na dobrą sprawę wpływaliśmy do zupełnie innych lokacji.
He has been ordering the land. He thinks he's a god and invincible.
Mhm. No ty wspominałeś o tym, że w Black Flagu jeszcze liczy się cała ta woda do przestrzeni.
Then we'll make the Metopeia bleed and prove him wrong.
Tutaj oczywiście też jest woda, ale nie ma jej aż tak dużo, zakładam. No oczywiście zwiedziłem tylko fragment świata bardzo mały, więc trudno mi powiedzieć, no po jakimś tam zbiorniku sobie pływałem trochę, ale jest za to dużo takich przestrzeni pustynnych. I na przykład tutaj jak robiłem jednego questa, no to było bardzo odczuwalne, że jedziesz, powiedzmy, no tak gra ci pokazuje w metrach, że to jest, nie wiem, 800 metrów czy coś, no ale jakaś tam duża część z tego to jest po prostu przejeżdżasz przez pustynię taką trochę jak w Mass Effect Andromeda, nie? Że tam nic nie ma i dostajesz się w końcu do jakiegoś tam obiektu, jakichś ruin czy czegoś, gdzie walczysz z przeciwnikami.
Mhm.
To może się też kojarzyć z Metal Gear Solid 5 zarówno wizualnie, jak i jeśli chodzi o to, w jaki sposób jest właśnie ta przestrzeń zaplanowana, nie? Że tam też jest niby duży świat, ale z drugiej strony jest też dużo takiej negatywnej przestrzeni.
Miałeś okazję, nie wiem, odwiedzić jakieś większe miasto, czy tylko się właśnie błąkałeś po takich małych wioskach?
No nie było takiego jednego, jakiejś takiej stolicy, jeśli w ogóle taka w grze istnieje, że jest takie jakieś największe zbiorowisko ludzi, budynków i tak dalej, ale parę takich wiosek czy miasteczek było i wygląda to całkiem fajnie, dlatego że nie jest, dzięki temu, że nie jest wielkie, no to jest spora gęstość tamtego, nie?
Mhm.
No jest tam trochę tych NPC-ów sobie chodzą i wygląda to, tak na pierwszy rzut oka przynajmniej w takiej szerokiej skali, no to wygląda fajnie.
No dobrze, przejdźmy do systemu walki, który generalnie jest całkowitym novum, jeżeli chodzi o tę serię. Ta seria miała bardzo duży problem z systemem walki, było bardzo dużo narzekania w poprzednich odsłonach na walkę, ponieważ była zbyt łatwa. Tutaj wywrócono wszystko do góry nogami. Podobno jest w opcjach możliwość przywrócenia oczywiście tego starego systemu, ale bazuje on na nowym i który przypomina to, co widzieliśmy w Wiedźminie 3 lub w Dark Soulsach, czyli generalnie system uników, odskoków, kombosy.
Okej. Myślę, że najlepiej to widać właśnie w tym trybie areny, dlatego że jak ja grałem w arenę, to tam była taka walka właśnie z jednym bossem, że była zupełnie tylko jeden przeciwnik, nie było tam nigdy żadnych dodatkowych wrogów. I ja walczyłem z nim całkiem długo, chyba, no nie wiem, może prawie z 10 minut z nim walczyłem. To była taka walka, która najbardziej by przypominała Wiedźmina 3 w swoim feelingu i w tym Wiedźmin 3 z kolei można by powiedzieć, że trochę bazuje na tym, co jest w Dark Souls, ale jak się grało w obie gry, to wiadomo, że one je się odczuwa zupełnie inaczej. To, w jaki sposób postać robi uniki i jaka jest jakby prędkość ciosów i tak dalej. To jest bardziej jak Wiedźmin 3, ale jedyne, co bym powiedział, co mi się w takiej walce 1 na 1 tutaj nie podobało, to może to, że te animacje od strony takiej wizualnej nie były tak przejrzyste jak w Dark Souls to już w ogóle, ale nawet w tym Wiedźminie. To znaczy czasami faktycznie no, ten przeciwnik tak wymachiwał tą bronią i trudno było powiedzieć, kiedy tak naprawdę skończy, a jednak podstawą nawet tak trudnych gier jak te Soulsy jest to, że jesteś w stanie dokładnie sobie rozkminić, kiedy ta animacja się kończy, kiedy jest mocne uderzenie, kiedy jest początek serii i tak dalej.
I jeśli chodzi o taką walkę z kilkoma przeciwnikami, to tutaj akurat specjalnego wyzwania mimo wszystko nie czułem. To znaczy oni faktycznie no, nie czekają na swoją kolej i atakują cię cały czas, ale generalnie masz takie tempo też uników, że łatwo można odskoczyć od nich wszystkich. I tutaj dochodzi druga rzecz, czyli fakt, że w Asasynie nie jesteś tak jakby zamknięty w systemie walki, tylko w dowolnym momencie możesz po prostu odbiec, wbiec na dach, czy wiesz, zrobić kilka zakrętów i oni już nie wiedzą, gdzie jesteś. I możesz przejść tak jakby płynnie do skradania się w ten sposób, więc na pewno w takim trybie jak ten arenowy to będzie bardziej wyczuwalne, że tam jest jakiś wyższy poziom trudności, bo tam po prostu jesteś skazany na walkę i nie za bardzo możesz zrobić cokolwiek innego. No, na pewno z tymi porównaniami do Dark Souls to bym się jednak wstrzymał, bo to jest zupełnie jakby inne poczucie w ogóle broni i tych wszystkich uników.
A jak wygląda kwestia walki dystansowej? Wiemy, że Bayek, czyli nowy bohater, ma łuk i dość jest sprawnym łucznikiem, bo potrafi nawet wysłać 5 strzał, co zresztą mieliśmy okazję zobaczyć.
Mhm. Masz chyba wszystkie możliwe, widziane w różnych filmach fantasy, rodzaje strzelania z łuku. W sensie masz zarówno 5 strzał jednocześnie, albo 5 strzał szybko wystrzelonych jedna po drugiej. No i oczywiście moje ulubione, czyli sterowanie strzałą wystrzeloną z łuku po tym, jak już ją wystrzelisz. To jest akurat chyba powiązane z jakąś umiejętnością oraz ze specjalnym rodzajem w ogóle jakiegoś tam łuku.
No tutaj nie za bardzo mogliśmy też zobaczyć drzewko umiejętności, ponieważ miałeś postać odblokowaną na wysokim poziomie.
Tak. Mhm.
Tutaj w ogóle jest ciekawostka, bo zadania są profilowane na level.
Mhm.
To też taki znowu jakieś zapożyczenie z Wiedźmina 3. Wiedźmin to się chyba będzie dość często pojawiał w kontekście porównań.
No i oczywiście tak, już i też nawiązując do tego, to jeśli chodzi o ten otwarty świat oraz poziomy, no to tutaj też pojawiła się ta standardowa formuła. Tak mi powiedział ktoś właśnie tam na miejscu, że to, czy będziesz w stanie pójść w dane miejsce, jest bardziej uzależnione od tego, czy sobie poradzisz z przeciwnikami, którzy tam są, czyli że teoretycznie możesz iść wszędzie od samego początku.
No to dobrze wróży eksploracji świata, bo jeżeli faktycznie w pewnych terenach po prostu przeciwnicy są trudniejsi, to no to jest taki fajny wyznacznik, że nie jesteś w stanie, idziesz na własne ryzyko na dobrą sprawę i musisz tam wykonać na przykład jakieś zadania czy związane rzeczy z eksploracją właśnie na własne ryzyko.
Mhm.
Nie jest...
No warto zaznaczyć, że ja grałem mając postać na poziomie 20 i wszystkie postacie, wszyscy przeciwnicy w tym całym segmencie, który zwiedziłem, też mieli poziom 20, więc jako że nie ma wyboru poziomu trudności w Assassin's Creed, nie było chyba nigdy i nie ma, nie będzie też teraz raczej, no to mogę założyć, że jeśli walczysz z tymi przeciwnikami na swoim poziomie, to raczej ta walka dla doświadczonego gracza będzie prosta, ale być może właśnie, nie wiem, będzie to trochę tak funkcjonowało, że jeśli szukasz wyzwania, to możesz po prostu sobie robić takie questy na wyższy poziom.
Wiemy, że w żaden sposób Ubisoft nie będzie teraz rozmawiać o wątku współczesnym, który ma być dość istotny swoją drogą. No ale jego istotność to ocenimy dopiero po premierze. Powiedz coś więcej o fabule. Czy, nie wiem, miałeś jakieś konkretne zadania fabularne poza, nie wiem, zlikwidowaniem kogoś ważnego w świecie tej gry?
Mogę powiedzieć, że miałem zadanie poboczne, w którym miałem zabić jakiegoś lidera bandytów, który ogłosił sam siebie, że jest synem Ra, czyli synem Boga. I była tam taka wstawka na samym końcu, która szczerze mówiąc nie wiem, co sugerowała, to znaczy jak już go zabiłem, to miałem interakcję, żeby tam potwierdzić zabójstwo i no i wtedy była to taka trochę standardowa scena z poprzednich asasynów, gdzie mam jakąś taką rozmowę z nim. Tylko że to było zrobione w formie takiej...
Znaczy, świecie, zatrzymaj się, bo będę rozmawiać, tak?
Tak, ale w takiej formie lekko takiej abstrakcyjnej, że on tam występuje jako taka postać jeszcze tak by żył, nie? W sensie nie, że leżysz z nim i on cały czas coś tam do ciebie mówi, tylko on się tam pojawia i mówi, ja jestem synem Boga i coś, no i na końcu umiera. Więc nie wiem, czy to było związane czysto z tym przeciwnikiem, który miał być właśnie taki paranormalny, czy to jest właśnie jakoś powiązane z tym wątkiem współczesnym też.
To jest ciekawy wątek, bo generalnie tutaj już po pierwszych pokazach i zwiastunach można było odnieść wrażenie, że ten asasyn będzie mniej, że tak powiem, historyczny.
Mhm.
Na tej zasadzie, że jednak zostaną tu wplecione wątki, które no, mogą wydać się troszkę niepokojące w kontekście tego, że Ubisoft zawsze dbał, żeby ten moduł historyczny w tej grze był jako tako realistyczny. No, pomijmy te 100-metrowe skoki do stogu siana i tak dalej, czy wszelkie rozwiązania gameplayowe, ale jednak no, wydaje się to dziwne.
No tak, oczywiście.
Ta gra w ogóle ma taki feeling, że ona jest momentami, wydaje się być bardziej rozbudowana od wszystkiego, co do tej pory Assassin's Creed oferował, co jest takie ciekawe w kontekście nawet samego świata, że wydawałoby się, że Egipt to jednak głównie pustynie i tak dalej, a tutaj jest bardzo dużo budynków, jest coś do roboty, ale też na przykład nie widać klasycznego biegania po dachach w żaden sposób. No chyba że to jest już domena tego dużego miasta, które prawdopodobnie się tu po prostu pojawi, a którego jeszcze nie miałeś okazji zobaczyć.
Na pewno też rzecz, która mi się rzuciła w oczy, to to, że ta wizualna otoczka trochę traci na tym, że jednak te postacie wciąż się trochę zachowują w taki nieprzewidywalny sposób i ci NPC też wchodzą w ściany i robią jakieś takie różne głupawe rzeczy.
No właśnie, do tego też miałem dojść troszkę później, bo ma być tu zaimplementowany bodaj chyba po raz pierwszy w całej serii jakiś system aktywności, czyli związany z cyklem dnia, że tam bohaterowie robią swoje rzeczy, potem wracają spać i tak dalej.
Mhm.
Do tej pory to tak w Assassinie wyglądało dość mętnie, ale tutaj na gameplayu właśnie no, widać mnóstwo bugów tutaj różnych dziwnych.
Mhm.
To samo tyczy się bohaterów, których tam, nie wiem, uwalniasz, że ktoś biegnie, wrogowie nie zwracają na niego specjalnie uwagi.
Mhm. No, znaczy nie było żadnych takich błędów w tym demie, które by mi uniemożliwiały rozgrywkę albo jakoś ją psuły w takim sensie. Bardziej chodziło, właściwie wyłącznie Chodziło mi o taki wpływ bugów na doświadczenie czysto wizualne i to w ogóle jak po prostu patrzysz na ten świat i jak to wygląda i czy tam się wczuwasz w klimat, czy coś takiego.
To tak, tylko to niepokoi raczej w kontekście skali tej gry, bo ta gra ma być olbrzymia i mogą już zachodzić słuszne obawy, że jednak Ubisoft może na premierę z odpicowaniem tej gry, po prostu właśnie z doszlifowaniem jej nie zdążyć.
Mhm.
Co zdarzało się w przeszłości, więc jakiejś stuprocentowej pewności nie ma, że będzie wszystko ok.
Mm.
A wiemy, że gra i tak powstawała rok dłużej. Szkoda by było, żeby ta cała para poszła w gwizdek i kosztem właśnie zwiększenia świata, dopracowania tych elementów, dodania większej ilości aktywności pobocznych ucierpiała strona techniczna, bo tak na dobrą sprawę Unity główne bęcki zebrało właśnie za stronę techniczną.
Mhm. No to może podsumowując, mnie wiadomo, że trochę może rozczarowuje to, ale z drugiej strony nie zaskakuje, że jednak to nie jest gra bardziej minimalistyczna, taka, że wiesz, że starożytny Egipt, no to trochę będzie mniej tych broni i gadżetów, a bardziej taki surowy asasyn. Tymczasem właśnie tych gadżetów jest więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Czy może nawet nie tyle gadżetów takich technicznych, mimo że oczywiście są tutaj te bomby dymne i tego typu rzeczy, ale umiejętności bohatera są na tyle rozwinięte, że może robić po prostu przeróżne rzeczy.
Dymne, tak.
I to z jednej strony jest spoko pod tym względem, że dużo tutaj jest takich systemów, które się przeplatają i na przykład tak jak ty pytałeś o walkę dystansową, tak naprawdę nie czujesz, że ona jest jakimś osobnym elementem, tylko to jest tak, że możesz sobie wyjąć łuk, strzelić do kogoś, zabić po cichu kogoś innego, rzucić się w walkę i tak sobie, wiesz, płynnie pomiędzy tym przechodzić, co może się trochę kojarzyć z Far Cry'em. I na pewno wiadomo, że w tych grach są takie różne wzajemne zapożyczenia. Ale z drugiej, no ja zawsze gdzieś tam sobie marzę o tym, żeby był trochę większy nacisk na te zabójstwa. Tymczasem to widać było już w pierwszym demie, że w ogóle kulminacja misji skrytobójczej to było strzelenie z łuku właśnie w gościa, który ucieka i jeszcze sterowanie tą strzałą na samym końcu, a kiedyś wiadomo, że to zawsze to był zawsze ten podniosły moment skoku z ukrytym ostrzem. Tutaj już to było trochę mniej subtelne, ale no to jest jakaś tam taki kierunek, który ta gra obrała po prostu, więc może z drugiej strony głupio by się było spodziewać, że ona nagle stanie się czymś zupełnie innym i będzie takim doświadczeniem bardziej jakimś hardkorowym, wymagającym.
No, biorąc pod uwagę system walki, to się zapowiada pod tym względem i tak nieźle, bo wydaje mi się, że jednak wcześniej było dużo łatwiej. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu.
Mhm.
No ja mam takie generalnie odczucia dość mieszane. Martwią mnie te wątki wszystkie fantastyczne. Podoba mi się skala gry, eksploracja wygląda całkiem obiecująco.
The desert brings out different sides to us.
Świat też jest ładny, chociaż troszkę za bardzo chyba ocieka tym blichtrem takim.
Mhm.
A fighter like you must have a few farmers' interests.
Tutaj te wszystkie miasteczka wyglądają trochę jak z bajki.
No tak.
A
Jest to taka fantazja na temat starożytnego Egiptu.
no dokładnie, a oczywiście nie wiem, czy istnieją aż tak dobre przekazy, żeby oddać to w 100% wiernie, ale mam takie wrażenie, że troszkę Ubisoft się tutaj rozpędził w tej kwestii.
Podejrzewam, że na Gamescomie jeszcze czy na jakiejś innej imprezie będą przed premierą pokazywali większą część świata i przede wszystkim to, co mnie najbardziej ciekawi, jakieś inne aktywności poboczne w tym świecie, bo nawet dopytywałem się o to, ale to jest ten element gry, o którym jeszcze nie chcą nic mówić, więc na razie tak naprawdę nie wiadomo, co będziesz poza
You fight well, lad.
As do you.
misjami robił.
Your study was not wasted.
No ale to już zobaczymy.
No z tym bywało różnie, więc miejmy nadzieję, że to też będzie ok i Ubisoft się faktycznie postarał.
Mhm. No, tak więc to był Assassin's Creed Origins z targów E3 w 4K.